Mamy po prostu świetne narzędzie. Z tym narzędziem problem, nie problem jest taki, że nie ma gotowego sposobu użytkowania, nie ma instrukcji, nie ma checklisty L L M-ów, takich jak Gemini czy ChatGPT. Wiele podpowiedzi, które stamtąd będą padały, muszą przejść przez to sito dobrego specjalisty. Czyli ja mogę zapytać, hej, napisz mi nowy nagłówek, title, description i to jest błąd, to jest zły prompt, ale jak ja ulepszę go o dodatkowe zasady S E O, co ja chcę wymagać, napisz mi trzy różne, pokaż mi trzy różne podejścia, to dobry specjalista S E O z tego wyciągnie taką metaanalizę, czyli zobaczy, a tutaj jest propozycja, żebym się wyróżniał na podstawie jakichś liczb. To może być dobre, bo to może wpłynąć na klikalność. Druga propozycja mówi o wyróżniku, którego mój biznes nie ma, więc możemy rozmawiać zupełnie o innych rzeczach, nie tylko S E O, tylko wyjść poza nasze pudełko. Trzeci wektor podejścia, który zaproponuje, nie wiem, Gemini, może być zupełnie inny, taki, na który byśmy łatwo nie wpadli, więc znowu jest to kolejny plusik do naszej kreatywności. I pod kątem tego, że mogę tego narzędzia używać, jest świetnie, dobry specjalista będzie używał go znowu lepiej, ale niestety może być to pułapką dla początkujących użytkowników, którzy myślą, że całe S E O sobie zrobią za pomocą prostego prompta, no i niestety to tak nie będzie działało.